Już zapomnieliśmy o tym, co było dwa tygodnie temu, już nawet się troszkę podmęczyliśmy delikatnie przez te ostatnie dwa tygodnie, bo mieliśmy sporo uczniów na lekcjach.
Tak, dokładnie.
Natomiast to nie był łatwy czas. To nie był łatwy czas, bo teraz patrzymy na to bardziej tak optymistycznie czy pozytywnie, bo ten sezon ruszył. Natomiast no, były te czarne scenariusze, że nie wystartujemy w ogóle.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj faktycznie dzień dobry, bo nagrywamy nie wieczorową porą, tak jak zazwyczaj, ale z rana. <laughs>
No bo to też można powiedzieć wyjątkowy odcinek, tak?
Tak, taki właśnie pożegnalny trochę z jednej strony.
Podsumowujący bym może powiedziała troszeczkę, mówiący o tym, co się dzieje wokół nas, bo wokół nas mimo, że za oknem ciepło i w Krakowie czy w Warszawie wiosna, już tak naprawdę można powiedzieć, że od Nowego Targu wiosna, to w Zakopanem i u nas pod Nosalem dalej zima.
O tak. Mhm. Jeszcze. Tak, jak nawet widać tutaj lekko za oknem. Yy, biało w sumie dzisiaj nawet.
Fajnie nam dzisiaj dosypało, przybieliło, naprawdę można na kamerkach pooglądać.
Także klimacik, klimacik się zrobił yy, bardzo fajny. Yy, więc tak, ostatnimi, yy, ostat-, w ostatnim odcinku troszkę próbowaliśmy yy, porozmawiać o tym, yy, co, yy, jak przygotować dziecko do, yy, do wyjścia na stok. Yy, I pod koniec też yy, zaproponowaliśmy, że jeśli ktoś by miał jakieś pytania do nas, yy, to bardzo chętnie postaramy się na te pytania odpowiedzieć.
Mhm.
No i troszkę tych pytań się pojawiło, z czego się bardzo cieszymy. Większość z nich dotyczy w sumie sytuacji, która jest teraz jak gdyby, więc no teraz właśnie spróbujemy gdzieś mniej więcej te pytania powiedzieć. No i Kasia tutaj będzie.
Co nas cieszy, prawda, bo to znaczy, że jeszcze mnóstwo rodzin wybiera się do nas na narty, bo to są myśli jeszcze o nartach.
Mhm. I myśli w ogóle o tym, żeby się tutaj gdzieś...
Ta zima troszkę nam się przesunęła, ale nadal trwa i może trwać jeszcze całkiem długo, dlatego mnóstwo właśnie takich pytań mnie również to zdziwiło, takich na teraz, na już, na za tydzień i na te pytania postaramy się odpowiedzieć.
Mhm. Tak.
Michał skrupulatnie gdzieś to tutaj spisywał, żebyśmy niczego, co ważne, nie pominęli.
Czyli właśnie od razu... <laughs> Tak. Tak jest. Czyli właśnie od razu przechodząc do, do tematu związanego z tym, co przed chwilą powiedzieliśmy, to do kiedy planujemy yy, jeszcze być otwarci w sumie?
Pod Nosalem planujemy jeździć tak naprawdę do momentu, kiedy nam na to pozwolą warunki śniegowe. Mamy dosyć spory zapas śniegu, także te wysokie temperatury bardzo nam nie przeszkadzają. Gorzej będzie, jakby zaczął padać deszcz, wiać wiatr, bo wtedy faktycznie sam wiesz, śnieg niknie w oczach. Natomiast takie temperatury, jak w zeszłym tygodniu obserwowaliśmy, Plus dziesięć, plus dwanaście, plus piętnaście stopni. Wiemy, że w Krakowie było nawet plus dziewiętnaście. Jeszcze nam tutaj bardzo nie przeszkodziły i nie przeszkadzają. W nocy mamy przymrozki, dzisiaj troszkę posypało. Zatem mamy nadzieję, że pojeździmy do świąt wielkanocnych. Takie mamy plany. Święta wielkanocne w tym roku e, początkiem kwietnia e, i być może uda się, przecież już nie jedne święta wielkanocne jeździliśmy na nartach pod Nosalem, być może uda się i w tym roku. E, Nie udał się sezon w styczniu, nie udał się sezon początkiem lutego, no to może uda się w marcu i w kwietniu, przesuwamy go, bo mamy możliwości, warunki pod Nosalem naprawdę super.
Przesuwamy. <laughs> Przesuwamy się sezon, tak jest. Mhm.
Fajne jest też to, że w tej chwili nie ma tłumów, zatem tak naprawdę jazda na nartach odbywa się bardzo płynnie, fajnie, bezpiecznie, nie ma kolejek, nie tracimy czasu niepotrzebnie na oczekiwanie do wyciągu. Generalnie zawsze marzec był takim miesiącem fajnym do nauki jazdy na nartach, bo można było to zrobić na spokojnie i w tej chwili faktycznie widać, zresztą Ty też to widzisz, że sporo ludzi korzysta z tej możliwości. Zatem na ten moment zapraszamy do kwietnia. Bieżące informacje oczywiście na naszym Facebooku i na stronie internetowej Nosala i Szkoły.
Będą dostępne. Tak, co się też właśnie ten temat wiąże z takim w sumie stale zadawanym pytaniem, co się pojawia jakaś lekka plusowa temperatura czy odwilż, czyli właśnie ludzie się czasami zastanawiają, czy jeśli u nich gdzieś tam w Polsce śnieg w ogródku zniknął przez dwa dni odwilży, to czy u nas nie będzie podobnie na przykład za dwa, trzy dni, kiedy się mają plan do nas wybrać.
Dlatego kamery online. Kamery online, nasza stacja meteo na bieżąco pokazują, czy mamy jeszcze śnieg, czy jeździmy, czy nie. Można sobie na bieżąco obserwować, co dzieje się u nas.
Tak.
Wy tam na leżaczku w stroju kąpielowym, a my tu jeszcze narciarsko śmigamy na nartach.
<laughs> Tutaj tak. Tak, czyli trzeba pamiętać o tym, że ta warstwa śniegu tutaj zupełnie jest inna, to inaczej jest jakby struktura całej warstwy jest, jest zupełnie inna, ona też inaczej była na samym początku przygotowana, więc tak naprawdę, żeby te warunki, które teraz mamy, miały się pogorszyć albo śnieg musiał całkowicie zniknąć, to tak naprawdę trzeba by było, nie wiem, ze trzy tygodnie takiej mocnej pogody.
Dużo trzeba. No pewnie tak.
Wtedy faktycznie by może było już słabo z tym śniegiem, ale takie przelotne odwilże to naprawdę nam nie zagrażają ani nie przeszkadzają dokładnie.
Pewnie tak. Nie przeszkadzają. Mhm. Mhm.
Yy, tak, no następnym pytaniem, które teraz właśnie dość często się zadaje, yy, tak w stosunku dla nas, do nas, yy, to jest to, co tam się za oknem dzieje właśnie w tym momencie, więc yy, no bo teraz właśnie widać, że już faktycznie nagle budynek szkółki zniknął.
Tak.
Więc
No i to są takie też troszeczkę, można powiedzieć, małe niedogodności, które tutaj pod Nosalem teraz występują. No staramy się tak przeprowadzić, że tak powiem, te nasze nowe plany, inwestycje, żeby było jak najmniej kolizyjnie. Za wszystkie niedogodności przepraszamy. Na razie wydaje się, że, że dosyć dobrze to się udaje zorganizować. Natomiast no wiadomo, że z każdym tygodniem te prace nad, nad nowym budynkiem szkoły, nowym zapleczem tutaj dla całego Centrum Szkoleń Narciarskich Nosal będzie, no będzie pewnie generowało jakieś tam utrudnienia. Natomiast no, zobaczymy, zobaczymy, nie przesądzajmy, prosimy o wyrozumiałość, natomiast będziemy robić wszystko, żeby to wszystko było w miarę na spokojnie. Na pewno nie przeszkadza to w jeździe na nartach. To wszystko nie dzieje się na stokach, to bardziej dotyczy tutaj zaplecza, strony parkingu, ale zmieniamy się, zmieniamy się.
zdecydowanie. A
To, co powiedzieliśmy, że, że zaczniemy, zaczęliśmy i teraz już nie ma odwrotu, idziemy do przodu.
tak. Dokładnie. A po szczegóły tego dokładnie, co tam się teraz dzieje, odsyłamy do odcinka numer pięć naszych rozmów, rozmów, rozmów nosalowych, gdzie już obszerniej omówiliśmy ten temat.
Mhm. Mówiliśmy o tym. Tak jest, tak jest. No.
No i to były w sumie takie główne pytania, które dotyczą tego, co będzie. Też jeszcze takim często powtarzanym pytaniem jest na przykład w stosunku do mnie akurat to, czy, czy karnet będzie potrzebny na pierwszy, na pierwszy, na pierwszą lekcję. Ale to jest trochę bardziej wynika z tego, że tak jakby ludzie są czasami zdziwieni, że oni w ogóle pojadą za pierwszym razem na pierwszej lekcji do góry.
Tak, tak, tak.
To jest dla nich taki czasami szok, tak jakby się nie, niektórzy z Państwa zastanawiali, czy w, że w ogóle ta pierwsza lekcja będzie wyglądać tak, że ona będzie bardziej chodzona niż jeżdżona.
Aha.
No więc my tutaj <laughs> tak.
Albo teoretyzowana. Nie teoretyzujemy. Tak, faktycznie to jest duże zdziwienie, często gęsto w oczach rodziców, szczególnie małych dzieci, kiedy tam po dwudziestu minutach wykonujemy telefon, dziecko nie ma karnetu, tak? Prosimy o doniesienie karnetu. A tak, a to potrzebne, a będzie jeździć?
Mhm.
Tak, tu mówimy, że na każdą lekcję, na którą przychodzicie, czy Państwo, czy przyprowadzacie dzieci, ten karnet w kieszonce powinien się znajdować. Nie ma takiej możliwości, żeby podczas pierwszej lekcji nie skorzystać z wyciągów. Pod Nosalem trasy są na tyle...
No to są bardzo rzadkie przypadki tak naprawdę, ale jak nie zdarza.
Tak, ale to się, to raczej się tak nie zdarza, bo są, jest i taśma, na którą każdy może wejść, nawet malutkie dziecko, łatwe orczyki.
Mhm.
No tak naprawdę to jest centrum szkoleniowe, więc wszystko, co tutaj jest, jest właśnie przygotowane dla tych, no, przede wszystkim początkujących, małych narciarzy, więc wszystko odbywa się dosyć szybko i te początki Jak tak naprawdę tylko metodycznie możemy to zrobić dobrze, to robimy i wprowadzamy w miarę szybko naszych uczniów również na wyciągi, żeby nie tracili swojej energii, chociażby na podchodzenie, czy jakieś no, niepotrzebne, męczące, tak, podciągania, czy, czy inne tego typu rzeczy, które potem spowodują, że będziemy zjeżdżać.
Mhm.
Tak? Staramy się całą energię wykorzystać na zjazdy, a tylko tyle, ile trzeba na te takie organizacyjne rzeczy, więc karta na wyciąg jak najbardziej.
Jest.
Na każdą lekcję i od razu.
Jak najbardziej. <laughs> Dobrze.
<laughs> Co tam jeszcze miałeś?
No i teraz jeszcze, ja, myśl, ja myślałem jeszcze o takim, takim krótkim takim pytaniu, w sensie, jak byś w ogóle oceniła ten sezon? Tak, wiesz, pod względem całości.
Tak, to też, to też są tematy, o które nas, o które nas, o które nas ludzie pytają.
Wiadomo, że był to inny sezon i taki dziwny, no nie?
Ja myślę, że my tak naprawdę <laughs> jesteśmy w połowie naszego sezonu. Normalnie to byśmy powiedzieli, że jesteśmy na końcówce.
Że już jesteśmy tak.
My mamy nadzieję, że jesteśmy w połowie.
Zawsze się śmialiśmy, że byle do marca.
Byle do marca, ale, ale tutaj byle do kwietnia, dokładnie.
<laughs> A tu teraz marzec. Zaskoczył nas tym razem marzec.
Natomiast faktycznie to są pytania, które pojawiają się i padają z ust każdej osoby, która z nami ma styczność. Można powiedzieć, że każdy zastanawia się, jak to tutaj wszystko wyglądało, jak to wszystko nie działało, jak my do tego wszystkiego podchodzimy. No, trudno tutaj za każdego, kto, kto z nami tutaj w Centrum Szkoleń Narciarskim pod Nosalem jest i przebywa, się wypowiadać. Natomiast myślę, że można przyjąć ogólnie taką zasadę, że no co, pogodziliśmy się z tym, co było, bo, no bo nie mieliśmy tak naprawdę na to wpływu, nie mieliśmy możliwości. Ten sezon w, tak naprawdę przez no, ponad miesiąc, jak nie dwa miesiące czasu był takim wielkim oczekiwaniem i y, gdzieś tam na co dzień y, <laughs> tak, tak naprawdę nie wiadomo czym, z dnia na dzień, z dnia na dzień mocno żyliśmy, ale od początku y, postawiliśmy sobie no, tak naprawdę jasny, y, jasny cel y, i y, byliśmy w gotowości każdego dnia do tego, żeby ponownie rozpocząć działanie.
Nie wiadomo było z dnia na dzień co i jak.
I tak to było w styczniu. Teraz jak zaczęło się wszystko dziać na nowo, można powiedzieć, wróciliśmy do normalności, bo na stok wróciło mnóstwo dzieci, mnóstwo dorosłych i troszkę już zapomnieliśmy o tym, co było dwa tygodnie temu.
Mhm. Tak, dokładnie.
Już nawet się troszkę podmęczyliśmy delikatnie przez te ostatnie dwa tygodnie, bo mieliśmy sporo uczniów na lekcjach. Natomiast to nie był łatwy czas. To nie był łatwy czas, bo teraz patrzymy na to bardziej tak optymistycznie czy pozytywnie, bo ten sezon ruszył. Natomiast no, były te czarne scenariusze, że nie wystartujemy w ogóle. Wiemy, że dla nas, dla całej branży narciarskiej, a co za tym idzie ludzi, tak naprawdę no, ogromną ilością ludzi, bo to nie tylko nasza przecież stacja, ale to To całe Zakopane i okolice. To były trudne momenty. Nie każdy miał zaplecze, czy ma zaplecze takie finansowe, żeby móc myśleć, ok, tą zimę to tam sobie spiszemy na straty, będzie kolejna, to jakoś sobie będziemy radzić i, i jakoś się odrobimy.
Można odpuścić, nie?
Tutaj faktycznie no, mnóstwo ludzi i naszych kolegów i, i, i sam wiesz, w jakim kręgu się obracamy, to są, to są osoby, które no, żyją z tej pracy sezonowej, więc były to trudne momenty. Trudne momenty i no, ja dawno nie pamiętam tak trudnych rozmów i tak naprawdę wiele osób do mnie dzwoniło z takim no, no, no wręcz zapytaniem, ale takim oczekiwaniem, że usłyszą coś pozytywnego, że to ruszy, że to wszystko będzie normalnie. No, nikt nie miał takiej odpowiedzi. Dlatego jak dostaliśmy zielone światło, to sam wiesz, że była w nas radość, takie lekkie niedowierzanie, ale w momencie wszyscy się zorganizowali, wszyscy stanęli na głowie, na wysokości zadania.
Tak. Tak. Mhm.
W ciągu kilku dni przygotowaliśmy tak naprawdę pełną naszą ofertę i team był w pełnej gotowości. No i realizujemy, realizujemy teraz te nasze szkolenia. Jesteśmy no, tak naprawdę w, tak, jak, tak jakby nic się nie wydarzyło, tak? Ale działo się niefajnie, sam, sam dobrze wiesz.
Mhm. Nie no, tak jakby z perspektywy też powiedzmy tej, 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 tej instruktorskiej, no to też widać było właśnie, że gdzieś tam w grudniu ten, ta atmosfera w szkółce była taka napięta, taka dziwna.
Nerwowa, napięta, tak.
A teraz już można powiedzieć, że to wróciło do takiego normalnego stanu, czyli już się tam zaczynają jakieś, jakieś rozmowy właśnie takie budowe, że tak <laughs> powiem, tak, już się, <laughs> już nie wszyscy się nie, nie zastanawiają, co to będzie dalej, tylko już właśnie jakieś tam bieżące, jakieś następne tam tego, takie właśnie luźne rozmowy.
Tak. Mm. Bardziej z uśmiechem. <laughs> Z uśmiechem na twarzy, bo coś więcej się dzieje. Mm. Na pewno ta cała sytuacja jest trudna.
Mhm.
Jak nie wiedzieliśmy, czy będziemy mogli dalej działać w marcu, tak, to te ostatnie dni tak naprawdę przed tą oficjalną informacją już czuć było w powietrzu, że znowu robi się nerwowo, no bo, no bo to jest byt tak naprawdę każdego z nas i, i, i wielu osób tutaj, więc no, to są takie nowe sytuacje, które myślę, że spotkały nas, jeżeli chodzi o taką i współpracę, i takie relacje społeczne.
Mhm.
Widać, jak bardzo ta sytuacja wpływa na to, jak się zachowujemy, jakie tak naprawdę no, no emocje w nas taka niepewność potrafi wywołać, a, a to są no, raczej mało pozytywne emocje, tak?
No.
Dlatego teraz się cieszymy, bo można powiedzieć, że czujemy, że przez jakiś teraz następny tydzień, dwa, trzy nic nam nie zagraża, bylebyśmy tylko Zdrowi byli i, i możemy działać, to, to jest fajne, nie?
Tak. Że mimo wszystko już jest tak.
I dobre, i pozytywne.
Dokładnie. Tak jest.
Mhm.
No i ostatnim takim pytaniem jeszcze tutaj od instruktorów to jest, yy, czy będzie w tym roku zakończenie sezonu? <laughs>
A możemy robić party? <laughs> Jak tylko będziemy, możemy zrobić party online.
Może być, właśnie, to drugie pytanie, jakie, w jakiej formie, jeśli tak, <laughs> no to jak najbardziej.
<laughs> Możemy zrobić party online. Jeżeli zrobimy party online, to myślę, że możemy nawet zaprosić <laughs> naszą publiczność.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Damy informację.
Ja myślę, że to by było, mogło być bardzo ciekawe.
Natomiast staramy się nie łamać obowiązujących nas przepisów i czekamy na zielone światło, żeby móc zorganizować party.
Tak jest. No.
No, na to pewnie trochę poczekamy. No ale nikt nie powiedział, że zakończenie sezonu musi być w kwietniu przecież. Może się odbyć w czerwcu, w lipcu, nawet we wrześniu.
Tak jest. No właśnie.
<laughs> No dobrze.
Dobrze. No to to by było na tyle, jeśli chodzi o, o te pytania takie właśnie z typowo bieżących spraw.
Bieżące.
My z naszej strony właśnie chcielibyśmy bardzo podziękować wszyscy, którzy nas gdzieś tam i, i wspierali słownie i, i tutaj właśnie osobiście na Nosalu i, i przy tych właśnie, przy jakby odbiorze tych właśnie naszych rozmów, ale tak samo podczas szkoleń i w ogóle spotkań takich prywatnych. No,
Można powiedzieć, że kończymy pierwszą serię, tak?
kończymy tą, tak, tą serię.
Pierwszy sezon naszych nosalowych rozmów.
Tak, siódemka to taki idealny, taka liczba.
Tak, lubimy bardzo numer siedem. Zdajemy też sobie sprawę, tak, rozmawialiśmy o tym, że nie zawsze te nasze rozmowy były w takim czasie troszkę, że chcieliśmy pewne rzeczy kontynuować, chcieliśmy, żeby no, wszyscy nasi uczniowie, ci, którzy chcą tutaj do nas przyjechać pod Nosal, myśleli o tej zimie i myśleli o niej pozytywnie, więc tak czasem troszkę zaklinaliśmy rzeczywistość, ale okazało się, że, że, że całkiem dobrze to wyszło.
<laughs> Dokładnie. O, <laughs> tak.
<laughs> Udało się poczarować.
Mimo że, że, że to wyszło tak naprawdę całkowicie trochę z przypadku jakiegoś, bo, bo w sumie to no, wymyśliliśmy to, można powiedzieć, na dniach, że jednak no, chcielibyśmy się takimi fajnymi treściami dzielić.
<laughs> Tak. Chcielibyśmy coś powiedzieć. Poza tym trudno też odpowiadać każdemu na pytanie, a dużo ludzi się interesuje, dużo się później, nawet w tych naszych takich nosalowych, ogólnych rozmowach, takich troszkę nieprawdziwych informacji pojawia, więc te nasze nosalowe rozmowy też troszkę wyszły stąd, że, że my chcieliśmy te informacje czy prostować, czy mówić o tym po prostu tak jak jest, usystematyzować i, taki, i takie mamy nadzieję na kolejny sezon, w kolejnym sezonie, który mamy w planie realizować już jesienią.
No właśnie. Usystematyzować po prostu. Mhm.
Chcemy też mówić o tym, co praktyczne, ale co też tutaj pod Nosalem się dzieje, co nas otacza, się działo, co się będzie działo, bo na pewno nowy sezon to nowe plany, mamy nadzieję nowe realizacje, nowe informacje, A wszystko w kierunku, aby było lepiej.
Się działo. Lepiej.
Zmieniamy się na lepsze. Cały czas co roku myślimy o tym, jak działać, żeby Państwo, dzieci, osoby dorosłe czuły się bardziej komfortowo, bardziej zaopiekowane, żebyśmy stawali się coraz bardziej profesjonalni. Czasem być może musicie o pewnych rzeczach gdzieś tam, o pewne rzeczy dopytywać, wyszukiwać. Teraz będzie prościej. Po prostu będziemy o tym informować.
Tak jest. Więc bardzo dziękujemy, że byliście z nami, że jesteście z nami i mamy nadzieję, że będziecie z nami <laughs> w, przyszły, w przyszłym sezonie.
Zapraszamy jesienią.
Tak jest.
Dziękujemy i pa pa.
Dziękujemy bardzo. Pa, pa.